Kwatera, która też jest, przetarg też już jest rozstrzygnięty. My to zadanie, to jedno zadanie 1A, kontrakt etapujemy i w tym momencie, to zresztą panowie powiedzą, są kończone już projekty budowlane pierwszej części, niedługo będziemy się starać o pozwolenie na budowę. Tutaj jeżeli chodzi o budynek socjalny, wagę, później punkt, ten tak zwany PSZOK, hala sortowni, moduły fermentacji tlenowej i beztlenowej. Całość zadania jest do wykonania do no niecałkiem końca przyszłego roku, natomiast początek, tak liczymy tutaj, ta pierwsza łopata to gdzieś tam powiedzmy połowa lipca, ale ja tutaj już oddaję głos teraz panom z Ekbudu i oni szerzej powiedzą na temat tego, czego by od państwa tutaj potrzebowali.
Chciałem tylko powiedzieć, że oczywiście jest to projekt realizowany w formule zaprojektuj i wybuduj, czyli najpierw generalny wykonawca musi wykonać prace projektowe, uzyskać wszystkie niezbędne pozwolenia, żeby rozpocząć realizację. No, w tej chwili te prace projektowe są już zaawansowane. Wiadomo, że żeby zakontraktować jakiegoś podwykonawcę, to ten projekt jest niezbędny, no bo wtedy wykonawcy wiedzą, co mają wycenić i w jaki sposób to zrealizować. Także no, jakieś zapytania telefoniczne już do naszej firmy tutaj z tego terenu wpływają. Na razie jeszcze je delikatnie stopujemy, bo nie jesteśmy gotowi do takich konkretnych rozmów z wykonawcami. Na dzień dzisiejszy, poza tym, że tutaj pan kierownik kontraktu, który będzie tutaj już w momencie rozpoczęcia robót na co dzień, przedstawi pokrótce ten projekt.
Jest tu dość duży zakres robót technologicznych, które pochłaniają mniej więcej 40% wartości tego kontraktu. Reszta to są roboty budowlane, elektryczne, dokumentacja projektowa itd. Składając ofertę na ten przetarg, wiadomo, że dążyliśmy do optymalizacji ceny, bo w dzisiejszych czasach cena jest podstawowym czynnikiem decydującym o wyborze oferty. I mieliśmy oferty podwykonawców lub swoje własne, natomiast zwyczajowo zawsze korzystamy z firm lokalnych, ponieważ firmy lokalne z racji swojego usytuowania najczęściej są najbardziej atrakcyjne cenowo, najbardziej mobilne i dostępne, w związku z tym jest to niepodważalną zaletą. Wartość robót budowlanych to jest około 33 miliony, wartość uzbrojenia terenu to jest około 10 milionów.
Elektryka to jest w granicach 2,5 miliona. Takie są mniej więcej czynniki, które składają się na ogólną cenę kontraktu. Tak jak mówiłem, wyposażenie technologiczne jest tu bardzo ważne, bo to jest 40 milionów, także znaczna część tego budżetu. Specyfiką tego kontraktu jest to, że Jarocin zdecydował się na chyba najnowocześniejsze w tej chwili rozwiązanie, jeżeli chodzi o gospodarkę odpadami, czyli połączenie zaawansowanego sortowania z fermentacją i z kompostowaniem. Jest to kierunek, który w tej chwili w Polsce i w Europie jest dominujący jako najbardziej efektywny. Świadczyć może chociażby fakt, że w marcu tego roku przedstawiciele Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Ministerstwa Ochrony Środowiska wizytowali właśnie obiekty tego typu w Europie celem wyznaczenia wytycznych do gospodarki odpadami na nową perspektywę. Myślę, że w ogólnym zarysie jeszcze jeżeli chodzi o czas. Czasu jest bardzo mało na budowę tego, ponieważ, tak jak tu już mówił pan prezes, główne roboty powinny się zakończyć w przyszłym roku, a optymalizacja procesu jest do czerwca 2016 roku, ale wtedy to już będą bardziej zagadnienia technologiczne niż budowlane.